Piąte miejsce, a na nim kolejny ekskluzyw na 360, Halo 3 ODST.
ODST to kolejna gra z bestsellerowego cyklu. Skierowana jest ona głównie do fanów, którzy mieli do czynienia z podstawową wersją gry Halo 3. Choć naszym zdaniem fani wszystkich strzelanin powinni bawić się przy niej świetnie.
Na pewno tak, osobiście w Halo 3 grałem bardzo mało, a ODST bardzo mnie wciągnęło, szczególnie fantastyczny tryb Firefight.
Gears of War 2 ma swoją hordę, Call of Duty World at War ma walkę z zombie, a ODST ma Firefighta. Schemat sprawdzony, maksymalnie 4 graczy pojawia się na arenie i próbuje odpierać ataki przeciwników. Mamy sety składające się z 3 rund, a w każdej z nich zawiera się 5 fal.
Choć ukończenie kampanii samemu na poziomie Heroic zajmuje tylko 6 godzin, tryb Firefight daje nam zabawy na dwa razy dłużej.
Więc jeżeli jesteś fanem Halo
Lub lubisz grać dobre FPS-y i grę w kooperacji?
ODST jest dla Ciebie!
Tuż za podium, bo na czwartym miejscu znalazły się dwa DLC, a w zasadzie gra Grand Theft Auto Episode from Liberty City.
Zbiór obu dodatków do GTA zawierający The Lost and Damned, w którym wcielamy się w członka gangu motocyklowego, i The Ballad of Gay Tony, w którym sterujemy postacią asystenta właściciela klubów nocnych.
Akcja obu dodatków rozgrywa się w Liberty City, a więc w mieście doskonale znanym z Grand Theft Auto 4. Metropolia ta doczekała się szeregu drobnych usprawnień. The Lost of Damned badamy kilka niedostępnych wcześniej magazynów oraz siedzibę tytułowego gangu motocyklowego. Zaś w trakcie rozgrywki w The Ballad of Gay Tony składamy liczne wizyty w klubach nocnych i odbywamy podróż po tunelach metra.
Niewątpliwą atrakcją Episode from Liberty City jest rozszerzenie oferty lokalnych stacji radiowych o nowe audycje, reklamy oraz licencjonowane utwory muzyczne. The Lost and Damned oferuje w tym względzie głównie utwory rockowe, natomiast w przypadku The Ballad of Gay Tony możemy liczyć na skoczne melodie charakterystyczne dla dyskotek.
Obowiązkowa pozycja dla każdego fana GTA.
Trzecią pozycję zajmuje Batman Arkham Asylum.
Jest to pierwsza dobra gra o Batmanie w całej historii gier. Należy wymienić jej atrybuty. Witu, zaczynaj.
Tym razem twórcy genialnie dopracowali klimat gry. Jest intensywnie i mrocznie. Do tego oprawa graficzna stoi na bardzo wysokim poziomie.
Nie należy zapominać jeszcze o dwóch ważnych rzeczach. Pierwsza to genialna oprawa dźwiękowa. Podkreśla ona mroczny klimat tej produkcji. No a drugie to darmowe DLC, czyli dodatkowa zawartość do pobrania. Znajdziemy w nim kilka dodatkowych misji, lecz nie dotyczą one i nie rozwijają niestety fabuły.
Twórcy Batmana już zapowiedzieli kontynuację Arkham Asylum. Osobiście czekamy na nią niecierpliwie, ponieważ pierwsza część gry wywarła na nas bardzo pozytywne wrażenie.
For one night, Batman's greatest enemies will get their chance at revenge.
Arkham Asylum remains under lockdown. Its staff at the mercy of the rampaging inmates.
Help me! You didn't think it would be easy, did you?
I will break you, Batman!
Die, you big ugly bat!
Don't do it again!
I can take it. I can take anything you throw at me, Bats. Ready for the next round? Take Porky to the crock.
Na drugim, zasłużonym i prestiżowym miejscu znajduje się Assassin's Creed 2.
Produkcja ta oferuje nam zupełnie inny klimat rozgrywki. Wydarzenia toczą się w innych czasach i w innym miejscu.
To prawda, teraz nasz bohater nazywa się Ezio, miejscem rozgrywki są Włochy, a dokładnie Florencja. Akcja gry rozgrywa się w XV wieku.
Już początek gry pokazuje, że rozgrywka w Assassin's Creed 2 zbudowano od podstaw. Twórcy wzięli sobie do serca zastrzeżenia graczy mówiące, iż przygody Altaira były nudne, więc zaserwowali prawdziwą mieszankę z zadań związanych z wątkiem głównym z różnymi dodatkowymi misjami.
No właśnie, rozmawiałem z kumplem, który przeszedł już Assassina i mówił, że nie napotkał się na dwie takie same misje podczas całej gry. A więc rozgrywka jest bardzo różnorodna, gra jest długa i ciekawa.
Oprócz tego gra oferuje nam grafikę i dźwięk na wysokim poziomie. Nic innego nie pozostaje, jak tylko polecić wam tę grę.
Na królewskim pierwszym miejscu siedzi Call of Duty Modern Warfare 2.
Jest to w naszym uznaniu najlepsza gra tego roku. Zaraz powiemy dlaczego.
Tryb dla pojedynczego gracza może nie jest długi, ale za to bardzo dynamiczny, a fabuła nie jest przewidywalna do końca.
A jeżeli znudzi się wam tryb dla pojedynczego gracza, to możecie pograć w misje specjalne. Są bardzo różnorodne i zawierają tylko wycinków z kampanii, ale dodają nowe lokacje, np. znany z pierwszej części gry Czarnobyl i misję snajperską. W misje specjalne możemy przechodzić w pojedynkę albo ze znajomymi.
A jeżeli już nawet to skończycie, to pozostaje nieśmiertelny tryb multiplayer. W stosunku do czwórki przybyło nowych broni, perków, map i tym podobnych.
Polecamy gorąco.
I salute my fallen enemy.